mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.
Zagłębie Lubin nie wygrało od trzech meczów i to dobry moment, żeby zadać trudne pytania. Witamy się z wami w 88. epizodzie podcastu MKSTalk. Filip Trokielewicz i Paweł Junory. Cześć.
Cześć Filipie, cześć wszystkim.
Dokąd zmierza Zagłębie Lubin i czy powinniśmy już się naprawdę martwić, bo ciekawie nie jest, a może być jeszcze gorzej, jeżeli Zagłębie Lubin na przykład ulegnie GKS-owi w najbliższej serii gier, a taki scenariusz musimy brać pod uwagę. Mało się zgadza.
To prawda, Zagłębie Lubin w tym momencie nie jest w jakiejś nadzwyczajnie komfortowej sytuacji. Wydaje mi się, że to jest jeszcze może zbyt wcześnie, by bić na wielki alarm i oczekiwać takich bardzo poważnych i nagłych ruchów. Niemniej jednak, jeśli faktycznie Miedziowi przegraliby z GKS-em Katowice i później przegraliby w kolejnym spotkaniu, no to myślę, że już ta sytuacja klubu może się bardzo mocno pogorszyć. Więc na pewno myślę, że tutaj to, co jest obecnie, na pewno nie jest stanem, z którego ktokolwiek jest zadowolony, bo wielokrotnie myślę, że oczekiwania kibiców i oczekiwania osób z klubu, trenerów, niektórych może zawodników, myślę, że nawet częściej trenerów i dyrektora sportowego niż zawodników, no są nie do końca zbieżne i myślę, że my bylibyśmy zadowoleni z okolic piątego miejsca walki o puchary. Tutaj cały czas gdzieś decydenci powtarzają o tym środku tabeli, ósmym miejscu, no tymczasem Zagłębie jest na miejscu 13, mając 5 oczek. No i te trzy porażki, o których wspomniałeś. Myślę, że sam dorobek punktowy może martwić, ale bardziej myślę, że może martwić to, jak Zagłębie gra, bo po spotkaniu z Piastem chyba mieliśmy taką pierwszą okazję do tego, by przeczytać całkowicie coś innego, przeczytać bądź posłuchać, przeczytać coś, co powiedział trener Waldemar Fornalik i nie miało to w ogóle odzwierciedlenia w rzeczywistości. Mam na myśli pomeczową konferencję. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższych potyczkach, no ale na pewno przed Miedziowymi ciężki czas.
Słyszymy się po dwóch meczach miedziowych. Przed tygodniem mieliśmy krótką przerwę, jeżeli chodzi o podcast i chciałbym, żebyśmy wrócili na chwilę do meczu z Lechem, dlatego że tam zabrakło Damiana Dąbrowskiego. Zobaczyliśmy środek pola Z Adamem Radwańskim, Markiem Mrozem i Tomaszem Makowskim i my niejednokrotnie w podcaście mówiliśmy o tym, że chcielibyśmy taki środek pola zobaczyć, że będzie on bardziej ruchliwy, że gra Zagłębia będzie mniej statyczna i pomimo tego niekorzystnego wyniku tak też było.
To prawda, mecz z Lechem przyniósł tą zmianę, myślę, że dość nieoczekiwaną dla wielu osób, bo w momencie prezentacji składów no, brak Tomasza Pieńki, Damiana Dąbrowskiego był dla osób, które może nie są zbyt blisko klubu, sporym zaskoczeniem. No, tymczasem właśnie dwójka tych wspomnianych zawodników no, musiała jeden mecz odpocząć ze względów zdrowotnych. Środek pola w spotkaniu z Lechem był bardziej mobilny, to prawda. Myślę, że wielokrotnie mogliśmy z przodu więcej dać niż w innych meczach, gdzie to nastawienie jest bardziej defensywne. Niemniej jednak też trzeba brać pod uwagę to, że pod względem taktycznym on nie prezentował się nadzwyczajnie dobrze i myślę, że głównie dlatego trener Waldemar Fornalik bardzo szybko zdecydował się, by już w kolejnym meczu, w meczu z Piastem Gliwice zagrać inaczej. Tam się rozchodziło głównie o to, że mieliśmy bardzo duży problem z dochodzeniem do rywala i ze spóźnieniem pressingu, przez co były takie niekiedy dziury w środku pola, że przy lepiej dysponowanym rywalu, no myślę, że tam mogło się skończyć więcej, nie? I ta porażka z Lechem boli, bo ten mecz był do wygrania. No ale co by nie mówić, kilka prezentów takich stawieniowych Zagłębie sprezentowało Lechowi. No, pytanie, jak na dłuższą metę będzie to wyglądało, bo tak przy okazji albo meczu z Lechem, albo może i nawet wcześniej, tam już była gadka delikatna o tym w mediach, czy Zagłębie zagra na dwójkę napastników w końcu. No i trener tam powtarzał, że no to teraz nie jest gotowy. Wcześniej przy okazji jeszcze Juana Munoza też nie był gotowy. No i nie wiem, czy to tak też będzie, że trener nie zdąży dojrzeć do tego, żeby zagrać jakimś innym ustawieniem. I myślę, że ten środek w postaci Tomasza Makowskiego, Damiana Dąbrowskiego będzie żelazny, a ewentualne rotacje będą dokonywane no, tutaj kosztem Marka Mroza i jego formy. No, na tę chwilę raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale myślę, że Marek Mróz tym, co prezentuje obecnie, się broni, no bo te oczekiwania nie były zbyt wysokie, a pokazuje, że im ma więcej pewności, tym wygląda lepiej. No a też myślę, że Zagłębie w ofensywie nie prezentuje się na tyle dobrze, by zawodnik o takim usposobieniu, no żeby grało mu się swobodnie, więc ja czekam na to, aż <laughs> może się doczekam, aż Zagłębie zacznie grać Bardziej ofensywnie, no i myślę, że w takim już tym ogólnym rozrachunku Marek Mróz może odnaleźć się lepiej.
Ja odbiję tę piłeczkę, dlatego że jeżeli chodzi o mecz z Piastem, no to tam nie wyglądał Marek Mróz najlepiej. Wręcz prosił się o to, żeby wylecieć z boiska. Nie było to najlepsze spotkanie w jego wykonaniu. Niemniej jednak, tak jak mówisz, te okoliczności, to jak gra Zagłębie, to, że de facto nie ma powtarzalności i to także jest rzecz, którą powtarzamy. Ja odnoszę wrażenie, że moglibyśmy wyciąć jakiś fragment, nie wiem, sprzed kilku tygodni, wkleić go w tym momencie i nikt absolutnie by się nie zorientował, że coś jest nie tak pod kątem takim, że Zagłębie nie ma DNA. I to chyba największa bolączka, z jaką zmaga się, i taki kamyk do ogródka Waldemara Fornalika, który miał już dużo, naprawdę dużo czasu do tego, żeby wypracować coś z tym zespołem, a tymczasem no, Zagłębie w każdym meczu jest reaktywne, czeka na to, co zrobi rywal, tak jak było z Piastem, i nawet jeżeli Miedziowi mają grać o ten środek tabeli, to fajnie by było, że kiedy się przychodzi na jakiś mecz, żeby było wiadomo, czego się po tej drużynie spodziewać.
Racja. Rozpocząłeś swoją wypowiedź od Marka Mroza w starciu z Piastem Gliwice i ja uważam, że tam chyba nie brakowało zbyt wiele, by Marek Mróz zakończył to spotkanie w pierwszej części, to czerwona kartka czerwoną kartką, bo myślę, że przy tym drugim faulu to naprawdę ta kartka to taka mogła być już ta żółta i wtedy Marek zakończyłby swój udział w tym meczu. Ale no Marek zagrał tak słabo, że myślę, że on zasłużył na zejście z boiska ogólnie, na zmianę przez trenera Fornalika. To naprawdę był chyba najsłabszy występ Marka, ale patrząc na tym, jak grał wcześniej, to mam nadzieję, że to taki jednostkowy przypadek i wróci do tego poziomu, który prezentował pod koniec zeszłego sezonu, no i teraz na samym początku. Tak, Miedziowi nie mają DNA, już przechodząc do drugiego wątku, o którym wspomniałeś, i zwrócili na to też uwagę w ostatnim czasie dziennikarze Canal Plus, dopytując Waldemara Fornalika o powtarzalność, i trener wówczas tak nie wiedział do końca chyba jak wybrnąć, bo jakby nie był w stanie precyzyjnie odnieść się do tego zadanego pytania. No, faktem jest to, że Zagłębie, jeśli jest powtarzalne, to tylko i wyłącznie w kwestii takiej, że zawsze wiadomo, że Zagłębie będzie reaktywne, to o czym wspomniałeś, i nie będzie w stanie zaskoczyć w jakiś sposób rywala. To tak naprawdę Właśnie <laughs> to jest troszkę smutne, bo jakby sport powoduje takie emocje, że powinieneś iść z najbliższymi, z rodziną, z przyjaciółmi na mecz i spodziewać się nie tyle wygranej, ale takiego widowiska, po którym chciałbyś móc opowiadać to kolegom w szkole, w pracy. Tymczasem Zagłębie, no, idziesz na mecz i wiesz, co będzie. I to jest bardzo, bardzo chyba takie smutne, bo nawet przykład trenera Szeweli był wałkowany niedawno na Twitterze przez kilku użytkowników. To też nie jest trener, który osiągał nadzwyczajne wyniki w Zagłębiu pod względem punktowym, ale tę jego kadencję krótką, bo krótką się pamięta, no bo wtedy Zagłębie grało widowiskowo, piłkarze grali odważnie, strzelili dużo bramek, dużo tracili, ale to się pamięta. No i <laughs> myślę, że strasznie marnowany jest potencjał drużyny w tym momencie. Jeśli Zagłębie tak będzie wyglądało, to myślę, że do końca sezonu to na mecze no, będą przychodzili tylko najwytrwalsi kibice, no bo ci, którzy nie są bardzo mocno zidentyfikowani z klubem, no to nie będą tracili czasu na to, by oglądać coś, co nie przynosi im w ogóle radości.
Wywołałeś trenera Szewela. Nie wiem, czy pamiętasz taką wypowiedź bodajże na Weszło w wywiadzie. Powiedział, że mentalność piłkarzy właśnie w tym miejscu się zatrzymała. I tutaj odbiję do mojego wywiadu na łamach Piłki Nożnej. Tam trener Fornalik zupełnie inne tony uderzał. Mówił, że nie rozumie tych oczekiwań, które są względem Zagłębia Lubin. I ja mam wrażenie, nie chciałbym tutaj jakby uderzyć w trenera Fornalika, że on nie ma takiego żaru w sobie, jeżeli chodzi o wygrywanie. I tak mnie to uderzyło wtedy i miałem właśnie z tyłu głowy to, co mówił trener Szewela.
Też na to zwróciłem uwagę właśnie i w twoim wywiadzie dla Piłki Nożnej i właśnie widziałem tę wypowiedź na Weszło. No i też trochę mnie to dziwi, bo ostatnio jadąc w jakąś dalszą podróż służbową włączyłem sobie wywiad Rafała Grodzickiego, który odwiedził Tomka Ćwiąkałę. No i tam Rafał Grodzicki opowiadał ogólnie o kulisach szatni Ruchu i jakby z tamtej perspektywy trener Waldemar Fornalik był bardzo fajnie przedstawiany. Nie była to oczywiście jakaś taka laurka w 100%, tylko faktycznie był trener Fornalik przedstawiony jako osoba głodna sukcesów. I zastanawiam się, fakt faktem to minęło już tam 10-12 lat, ale No, czy to jest aż tyle czasu, by tak mocno zmienić człowieka? Bo również odczuwam to w ten sposób, że trener Fornalik jest po to, by ten klub egzystował i oprócz egzystencji i wypromowania jakiegoś jednego do dwóch zawodników, no to nic innego nie jest tutaj ważne. Jakby nie widzę celu samego w sobie. Bardzo mi zawsze imponują ci trenerzy, którzy mówią, że oni grają o najwyższe cele, a jeśli się nie uda, to się nie uda, ale nigdy nie zarzucą sobie, że nie próbowali. Oczywiście, no nie może tak powiedzieć, powiedzmy w lidze angielskiej jakiś kopciuszek, bo Beniaminek, drużyna o bardzo niskim potencjale finansowym, gdzie ma inne kluby, które mogłyby zjeść <laughs> 15 razy tę drużynę finansowo i ma takich rywali, no ale powiedzmy w lidze o potencjale podobnym jak polska ekstraklasa, tutaj chyba każdy powinien robić wszystko, żeby zagrać jak najlepiej i walczyć o zwycięstwo. Musimy zwrócić uwagę, że piłka ma to do siebie, że zawsze jeden bądź dwóch, najczęściej jeden faworyt z jakichś powodów ma sezon słabszy. Nie jesteś w stanie wygrać ligi, ale możesz zakręcić się koło pucharów. A my tak naprawdę niezależnie od tego, czy Legia, Lech są mocni, czy Raków jest mocny, czy ma słabszy sezon, no to my tak naprawdę gramy, bo gramy i zawsze te ósme miejsce, okolice ósmego miejsca to jest jakiś problem. Akurat ja byłem pracownikiem klubu w momencie, gdy no, było troszeczkę lepiej pod kątem miejsca. Jeśli dobrze pamiętam, skończyliśmy tam na piątym bądź szóstym miejscu, chyba nawet szóstym, tak myślę. No ale tak czy inaczej, do ostatniej kolejki biliśmy się, czy do ostatniej, czy do przedostatniej kolejki biliśmy się o czwarte miejsce, które premiowało, była możliwość gry w pucharach, więc brakuje mi tego, brakuje mi drużyny, która mogłaby pograć o coś więcej. Nie mówię, że oczekiwałbym ja nawet personalnie jakiejś gwarancji, ale spróbujmy, zawalczmy o to. Dajmy sobie taką minimalną presję, która spowoduje to, że naprawdę wszyscy będą widzieli, że zależy, bo na tę chwilę no to tak naprawdę nie wiadomo, komu zależy, co zależy, gdzie to Zagłębie zmierza, bo jak na razie to widać, że zmierza po prostu w okolice miejsc 8-12 <laughs> i te pierwsze kilka kolejek myślę, że jak najbardziej temu odpowiada.
Jeżeli Miedziowi przegrają w najbliższym meczu, to mogą nawet znaleźć się w okolicach strefy spadkowej. A mamy dopiero wrzesień, nawet nie mamy jeszcze września. Ten newralgiczny moment, który przychodził, jeśli chodzi o Miedziowych, to zazwyczaj było gdzieś tam, był przełom października, listopada i wtedy w Zagłębiu przydarzały się gorsze momenty. Nie wiadomo jak będzie, zobaczymy. To był 88. epizod podcastu MKSTalk. Filip Trokielewicz i Paweł Junory. Kłaniamy się.
Do usłyszenia. Cześć.
mkszaglebie.pl. To my, wierni kibice Zagłębia.